Międzynarodowej Federacji, Panie Prezesie Polskiego Związku Szachowego, dostojni goście, Szanowni drodzy przyjaciele, miłośnicy, twórcy sukcesów polskich szachów. Jest to dla mnie ogromną przyjemnością, że mogę obserwować rozwój i postęp tej dyscypliny. Cieszę się, że poziom reprezentowany podczas tegorocznych Mistrzostw Polski daje nadzieję, że również na arenie międzynarodowej będziemy stawali na podium. Polski Komitet Olimpijski wspiera Międzynarodową Federację Szachową w jej staraniach o wejście do programu Igrzysk Olimpijskich. Robimy to wspólnie z innymi narodowymi komitetami olimpijskimi, które do takiej decyzji zachęcamy. I jest moim marzeniem, abyśmy spotkali się wszyscy razem, możliwie jak najszybciej na Igrzyskach Olimpijskich. Jestem przekonany, że to, co obserwuję ostatnio w związku, będzie rozwijało się jak najlepiej i gratulując zwycięzcom Mistrzostw Polski zarówno w edycji męskiej, jak i żeńskiej, życzę wszystkim nowych zwycięstw na różnych poziomach, nie tylko sportowych. Dziękuję bardzo.